Witam serdecznie panią Karolinę z firmy Fertico. Miło nas gościć na naszym poligonie doświadczalnym. Tu pani Karolina wcześniej przeszła parę metrów i nam humory zepsuła. Albo raczej nie tyle co zepsuła, co zmotywowała do dalszego intensywnego działania ochroniarskiego.
Absolutnie. <laughs>
Ale to są pewnie efekty też tego, co obserwowaliśmy tutaj na wiosnę, prawda?
Tak, dokładnie tak. Witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo lubię przyjeżdżać tutaj na ten poligon doświadczalny, bo zawsze coś znajdę. Nie mówię tutaj o, o przepysznych borówkach, ale o y, patogenach. Y, więc y, przeszliśmy parę kroków i już mamy piękne objawy. Ja się zachwycam tutaj, y, tutaj y, właściciele niezbyt, y, mianowicie rak bakteryjny. I ten rak bakteryjny widzimy, że on y, dosyć prężnie wszedł na plantację i robi coraz większe szkody. Na razie nie obserwujemy objawów na owocach, ale przede wszystkim na liściach. I tutaj, jeżeli mamy już objawy na tym etapie, który obserwujemy, to znak, że musimy przedsięwziąć kolejne, kolejne zabiegi, aby powstrzymać jego rozprzestrzenianie.
Tak możemy podsumować tą przygodę z rakiem bakteryjnym w tym roku, po prostu wiosną. W tej chwili jesteśmy w części pod daszkami, gdzie kondycja roślin jest bardzo dobra, ale znaleźliśmy objawy na młodych przyrostach, na młodych liściach. Taka sama sytuacja była na wiosnę w części bez osłon i do której później przejdziemy i zobaczymy, że kondycja roślin nie jest taka dobra jak w tym momencie tutaj, gdzie tych objawów było na wiosnę zdecydowanie mniej albo bardzo nieliczne.
Mhm.
Czyli tam, gdzie wiosną było tego dużo, ewidentnie widać, że rośliny słabiej rosły, owoce są drobniejsze, no bo siłą rzeczy nie ma tego wigoru.
Dokładnie tak. A dlaczego tak się dzieje, że w ogóle ten rak bakteryjny, skąd on się wziął yy, i dlaczego się tak dobrze rozwija? Warunki pogodowe to jest jeden z czynników, yy, który rak bakteryjny uwielbia, a te warunki, które ma tutaj, czyli jest ciepło w tym momencie, wilgotno, bo mamy też tutaj system yy, nawadniania, ale też opady.
Ale i mieliśmy dwa tygodnie, tak.
Dokładnie, opady też zrobiły swoje, następnie wybuch ciepłego powietrza wysokiej temperatury. To tak jak możemy porównać to do raka bakteryjnego w sadach, który też jak ma dobre warunki, to się rozwija. I tutaj w borówce rak bakteryjny powodowany przez Pseudomonas syringae patovar syringae też bardzo dobrze się rozwija i te warunki mu niewątpliwie sprzyjały. Jak rozpoznajemy raka bakteryjnego? Otóż
A jeszcze może, czy mam rację, jeśli powiem coś takiego, że jeśli wiosną mamy temperatury w granicach zera i dochodzi do pewnych uszkodzeń tkanek, I później okres ocieplenia, to, to też będzie sprzyjało wystąpieniu intensywnie.
Jak, jak najbardziej. To spotęguje obecność tego patogena na plantacji i też umożliwi mu rozwój, bo dobre warunki i też takie pierwsze komórki bakteryjne mają niekiedy trudność we wnikaniu do, do roślin. A jeżeli mamy takie uszkodzenie, mamy te niższe temperatury, które mogą powodować jakieś nacięcia, uszkodzenia, pęknięcia skórki, to oczywiście to jest otwarta droga do, do wniknięcia. I tutaj też trzeba bardzo dobrze patrzeć na pędy, bo na pędach też są, też są objawy i możemy niestety pomylić objawy raka bakteryjnego z innymi patogenami powodującymi między innymi zgorzele, czy też między innymi szarą pleśń. Tak, tutaj też, też mamy pewne zagrożenie, że, że jeżeli jest pęknięcie, to też ta choroba może się rozwinąć. Tylko pytanie, który patogen będzie pierwszy? Czy rak bakteryjny, czy szara pleśń? Zawsze jest tak, że no niestety w tym przypadku, jeżeli mamy pęknięcie, e, musimy dać pierwszeństwo rakowi bakteryjnemu, bakteryjnemu i on się na pewno tam e, znajdzie. Więc też trzeba wnikliwie podejść do tej obserwacji, e, ale też patrzeć bacznie i obserwować warunki pogodowe, które niestety mają największy wpływ na rozwój raka bakteryjnego na plantacjach.
Czyli patrzymy w prognozę, patrzymy, co się może dziać i w takich newralgicznych momentach wiosennych to jest jakby początek zwalczania raka bakteryjnego. No i też oczywiście w tym okresie pozbiorczym też bezwzględnie.
Oczywiście. I tutaj przede wszystkim kładziemy nacisk na profilaktykę, zanim objawy będą widoczne na roślinie, bo jeżeli już mamy widoczne objawy, no to oczywiście trzeba przystąpić do takiego działania intensywnego i zabezpieczenia tej rośliny, zapobiegania rozprzestrzenieniu, zahamowaniu rozwoju. A profilaktyka jest naprawdę bardzo ważna w przypadku raka bakteryjnego, żeby właśnie nie dopuścić, dlatego że zasiedlając tkanki roślinne, on bardzo ogranicza nam potencjał fotosyntezy, zasiedla się na liściach, więc ogranicza. I to może rzutować w dalszej kolejności na całą, całokształt wigoru i rozwoju tej rośliny, a tym samym plonu, bo mamy taki bardzo ważny okres w borówce, to oczywiście czas kwitnienia i zawiązywania. A to się kumuluje z czasem, kiedy rak bakteryjny jest wtedy najbardziej agresywny i najbardziej wtedy atakuje rośliny.
Dobrze, przejdźmy teraz do tej części, gdzie wiosną bardzo intensywnie wystąpił rak bakteryjny i będziemy mogli zobaczyć różnice, różnice pomiędzy roślinami w kondycji.
Objawy. Dokładnie.
Przeszliśmy do części kwatery w otwartym polu, w której na wiosnę pobieraliśmy materiał do analizy fitopatologicznej, która potwierdziła oczywiście to, co stwierdziliśmy makroskopowo, tak ładnie mogę powiedzieć, czyli pseudomonas.
Mhm. Dokładnie. <laughs> Tak.
Mam nawet stary listek, pewnie wiosenny, gdzie widać plamy po pseudomonas nieaktywne.
Mhm.
Jest to pewnie efekt zabiegów produktami miedziowymi, z nanomiedzią, też z bioaktywną miedzią, też tak możemy nazwać te produkty. No i to, co się chyba rzuca w oczy, a ci, co przyjadą na Borówkowy Factory, na pewno zobaczą, że ta część kwatery, to w sumie te kilka metrów, gdzie było na wiosnę to źródło albo to ognisko zapalne tej kwatery, niestety są rośliny w gorszej kondycji.
Dokładnie tak. Wiosną, jak prowadziliśmy tutaj taką pierwszą lustrację, nie dało się nie odnaleźć na tych roślinach objawów raka bakteryjnego. No i rzeczywiście ten potencjał cały czas tutaj jest, dlatego że na młodych pędach, młodych przyrostach również obserwujemy ponowne, ponowną infekcję i objawy, objawy raka. Tutaj wiadomo, że też mieliśmy w zeszłym roku grad, więc rośliny były osłabione, ale obecność raka bakteryjnego nieco też nie pomaga w odbiciu czy też wróceniu do pierwotnej formy tych roślin i tym samym możemy zobaczyć na przykładzie owoców, które też w tej kwaterze jest, są liczne, ale są drobniejsze.
Są słabszej, słabszej jakości, nie ma intensywnego ulistnienia, no i to się niestety przekłada od razu w borówce na pozostałe parametry.
Dokładnie tak. Ale tutaj stwierdziliśmy obecność raka bakteryjnego. Było wykonane szereg zabiegów, które miały zahamować rozwój, ale jak widzicie Państwo, z rakiem bakteryjnym jest tak, że trzeba go trzymać w wodzy i trzeba cały czas trzymać rękę na pulsie i, i stosować tą ochronę, czy to preparatami miedziowymi profilaktycznie wczesną wiosną, ale też tutaj na pewno będzie zastosowany zabieg już pozbiorczo, żeby zniwelować efekt i też zabezpieczyć te rośliny na kolejny sezon. Rak bakteryjny niestety nam się tutaj zadomowił, ale myślę, że tutaj będziemy pracować nad tym, żeby w przyszłym roku było go zdecydowanie mniej, ponieważ ta plantacja notabene jest takim potencjałem inokulacyjnym dla reszty, dla reszty roślin znajdujących się na tym areale. Rak bakteryjny niestety na liściach powoduje zmiany w postaci takich drobnych, malutkich, czerwonych kropeczek, które mogą się w momencie, kiedy dobre są warunki rozwoju, mogą się całkowicie zająć całą powierzchnię liścia, tak jak na przykład mamy tutaj ten listek jest praktycznie już cały, cały zajęty przez, przez raka bakteryjnego i stanowi potencjał na kolejne wtórne infekcje.
To jeszcze dodajmy, że jesteśmy w części kwatery, w której rosną późne odmiany. To jest Last Call, Liberty i Aurora. I najwięcej objawów stwierdzamy na Aurorze i na Last Callu, aczkolwiek na Liberty również.
Mhm.
Czyli pewnie podejrzewam, że też ta Wegetacja tych odmian trafiła w najbardziej sprzyjające momenty, kiedy patogen był najbardziej aktywny.
Dokładnie tak, ale też tutaj musimy wziąć pod uwagę to, że niektóre odmiany e, widać tą podatność zdecydowanie większą, e, w przypadku aurory szczególnie, także tutaj ta aurora, aurora jest rzeczywiście podatna na, na raka bakteryjnego, ale oprócz raka bakteryjnego, o którym tutaj mówiliśmy, mieliśmy też inne choroby. Była między innymi szara pleśń, którą obserwowaliśmy na pędach, pojedyncze objawy antraknozy na liściach wiosną. Więc my jeszcze zrobimy pewnie dokładną taką lustrację w dniu dzisiejszym i zobaczymy, jak te patogeny tutaj się rozwinęły, czy też po prostu już ich nie ma.
Tak czy tak, na borówkowym Factory, jak Państwo przyjadą, te rośliny cały czas tu będą i te objawy też będą posiadały, więc taki kurs, krótki kurs fitopatologiczny koleżanka na pewno zrobi.
Tak, a dla wszystkich osób, które zmagają się z problemami chorób na swoich plantacjach borówki, zapraszamy do wzięcia potencjalnych pędów czy też roślin. Pomożemy w diagnostyce w dniu naszego spotkania na stoisku Instytutu Agronomicznego Fertico. Ja również będę, więc będę starała się Państwu rozwiązać te główne problemy w diagnostyce chorobotwórczej i nie tylko. Więc zachęcam Państwa do wzięcia udziału w dniu naszego finału borówkowego Factory. Pan Paweł będzie, ja będę, będą też inni, więc myślę, że to będzie dobry dzień na wymianę doświadczeń i zrobimy, myślę, że taki szybki kurs diagnostyczny. Jak rozpoznać w pierwszej kolejności główne patogeny, które zasiedlają borówkę, pokażemy właśnie na przykładzie tej kwatery. Szanowni Państwo, zachęcamy do wzięcia swoich roślin, pędów z objawami. Pomożemy w diagnostyce. Dla wszystkich osób, które wezmą udział w dniu finału borówkowego Factory i przyjadą do Karczmisk, przewidujemy vouchery, które umożliwią Państwu badania gleby, czy też badania diagnostyczne roślin w naszym laboratorium Fertico. Zapraszamy serdecznie do udziału.